Siemaneczko, sponsorami dzisiejszego odcinka jest Piotr J, Rafał Klaperkson, Wendigo Kanada oraz Beata S. Wielkie, serdeczne dzięki. A my dzisiaj dokończymy sobie poprzedni odcinek, bo się jebłem i jednak ee, Marcin był w szałapatajstwie w tamtym odcinku, tylko ja sobie go uciąłem, nie wiedziałem, że to jest tamten, więc sobie skończymy tamten i zrobimy kolejny. E, I będziemy się, tak, nie mówię, będziemy, nie będziemy już się chylić ku końcowi tej serii, ale będziemy już koło połowy tej serii, czyli w takim najważniejszym, myślę, miejscu. Punkt kulminacyjny nastąpi niebawem tej przygody sprzed dziewięciu lat. Czajcie, od dziewięciu lat nie wyjechał z kraju. To jest dla mnie niesamowite. I nie widział się z rodziną w ogóle. Ha. No nic, no tak wybrał. Albo musiał, nie wiem, yy, odpalamy gościa.
No ten nie jest biały. Kambodża. Marcin, nie przejmuj się. Wszystko będzie dobrze.
Jest i o to mi chodziło właśnie. Ja nie widziałem jeszcze kraju na planecie, ale to jeszcze wiecie, no ja daleko nie wyjeżdżam, nie? Tylko w koło komina się kręcę, jak mi to niektórzy piszą, że wyjazd do Grecji, to czy Hiszpanii, czy gdzieś... To, to trzeba pojechać jednak, wiecie, według niektórych konkretnie, naprawdę kurwa konkretnie na jakieś zadupie totalne, to wtedy to jest wyjazd, a nie takie tam, o klapka zgubił. <laughs> I go kurwa szuka w tym przełapatajstwie. O Jezus, no ale takiego czegoś nie widziałem. No to jak tak to wygląda ta ich plaża, to, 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 no... Wiem jedno z moich wyjazdów do Grecji. Super drogi hotel, piękna plaża jednego roku, w kolejnego roku plaży nie ma, bo nie nawieźli piasku. Znowu się wyjebał. No i chuj, nie ma plaży, po prostu zabrało, więc to nawożenie piasku u nich myślę, że może być podobne. To jest jakiś kurwa teren podmokły, tam mogą być krokodyle albo coś gorszego. Boże, jak brodzi. Mówiłem wam, że będzie brodzić? <laughs> W szałapatajstwie. On jest stworzony do tego.
Rów, który ma odprowadzić wodę z tego terenu, nie odprowadza jej.
A widzicie, szanowni, czyli ten shitstream, gdzie odprowadzał w swoim gołębniku dwa zero, w tym co wynajmował w siem reap, w tym takim wysokim, wiecie, co do, <laughs> do kurwa rzeczki odprowadzał swoje szałapatajstwo, zrobił rurę. To on już ma doświadczenie w tym.
Chociaż zajęło to troszkę czasu. Ta woda po każdym deszczu gdzieś tam się zbierała i te kałuże się robiły. To nie było tak, że udało się nam zrobić to wszystko idealnie. No dużą zasługą było nawiezienie tutaj sporej ilości piachu też, który, który przy relatywnie niedużym deszczu po prostu przyjmował tą wodę.
Można go tam pociągnąć dalej.
No niemniej, wyzwania na każdym kroku. Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Widzę, że nasz artysta ma naprawdę pociąg do szałapatajstwa, bo tu mamy kilka minut takich ujęć bez żadnego zupełnie komentarza, tylko jest ta muzyczka dołożona, którą słyszycie, to nie jest ode mnie ta muzyczka. E, o, coś tu się dzieje, może zacznie coś mówić. Ale tam to wycinałem, nie, bo tego jest strasznie dużo. Zapraszam na kanał autora, jak sobie chcecie zobaczyć całość.
Ciężarówki dowożą piach. Trwa osuszanie tutaj terenu.
Będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde. Co?
Spychacz, zwany szumnie tutaj buldożerem, rozprowadza piasek w miarę równomiernie po całej plaży. Owocny pierwszy dzień. Jestem zadowolony. Oby tak dalej.
Za wcześnie jeszcze na podsumowanie całego dnia dzisiejszego, ale jest to właściwie pierwszy taki dzień na budowie beach baru, kiedy już cały zespół ruszył do działania, ruszył do pracy, maszyny jeżdżą, ciężarówki przywożą piach, spychacz wszystko rozprowadza. Roz, rozłożyliśmy już na czynniki pierwsze większość wiat, które tutaj były starych. Mam nadzieję, że jutro rozpocznie się budowa nowych. Yy, przebudowa starego budynku restauracji już trwa. Tam będą pokoje dla staff roomu, część kuchenna, magazynowa oraz toalety, toalety dla gości. Później będziemy budowali, dobudowali sto dwadzieścia metrów kwadratowych restauracji i baru. No i dwanaście bungalowów, co najmniej dwanaście bungalowów gotowych do zamieszkania, takich, w których można spokojnie spać. Plus różne piękne atrakcje. Tak, że gdy każdy, kto tu przyjedzie, mógł spędzić tutaj kilka fantastycznych dni i nocy bez sekundy nawet znużenia. Dużo pomysłów, ale bardzo dużo pracy.
Obawiam się, <laughs> że ci, co tam przyjechali, to faktycznie spędzili kilka dni i nocy bez sekundy nie tyle znużenia, co zmrużenia oka. <laughs> Ale może się mylę. No tam w poprzednich odcinkach było widać, jak morze wylewa, no takie cyrki, nie? Zalewa wszystko, no widać, jaki jest efekt. No. A w ogóle zauważcie jedną rzecz ciekawą. On teraz mówi, że rura, która ma odprowadzać, nie działa. No ale czy oni naprawiają rurę? <laughs> No nie, nawiążą, nawożą piach po prostu.
To wszystko w dzisiejszej serii, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek za tydzień. Miłej zabawy.
I tym samym dopełniliśmy poprzedni odcinek, ale myślę, że sobie zobaczymy jeszcze kolejny, czyli właśnie już tą połówkę w ogóle całej serii, nie? Zobaczmy, co tam mister Marcin wykombinował. Ach, ten dwa tysiące szesnasty, raj obiecany.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w następnym odcinku Raju Obiecanego, prosto z plaży w Paklong, gdzie budujemy nasz mini resort bungalowy, restaurację i koktajl bar Hula Hula. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Zobaczcie, co się wydarzyło, jak nam idzie praca i co z tego wszystkiego wynika. Miłego oglądania życzę. Zapraszam serdecznie.
Ło kurwa, ultra rzadki klapek w samochodzie. Lexusie, jak to zawsze w, w Kambodży. Ulala.
Projekt Kokong, Beach Bar. Właśnie ruszam na plażę, zobaczyć, czy nasi Robotnicy działają zgodnie z wytycznymi. Potem udam się do miasta, tłumaczkę i wrócimy tutaj pilnować wszystkiego na miejscu. A tak, yy, w temacie <laughs> mojego wyglądu, yy, jak to powiedział swego czasu nieodżałowany Jan Kaczmarek, drodzy Państwo, nie regulujcie odbiorników, ja naprawdę tak wyglądam. Noszenie brody yy, ma wiele zalet. Przede wszystkim nie trzeba się golić. To chyba jest największa z tych, z tychże zalet. Natomiast w tym klimacie, przy tej wilgotności i tych wysokich temperaturach, nie do końca jest to komfortowe. W związku z czym postanowiłem w dniu dzisiejszym o, pozbyć się jej. No, niedługo odrośnie, ale przynajmniej przez kilka dni będę miał większy komfort związany z brakiem zarostu.
I większy podbródek. Ja mam na przykład zarost, właśnie przez podbródek prawdopodobnie. Chociaż szczerze mówiąc, mam zarost od piętnastu lat, więc nie wiem nawet, czy mam podbródek. Wpadło mi przez chwilę do głowy, żeby się ogolić, ale nie.
Ustalenia poczynione na początku były kwestionowane przez naszych robotników. Obecnie już chyba wszystko wyjaśniliśmy, więc mam nadzieję, że będzie z górki. Zaraz się przekonam. Jadę właśnie, już jestem prawie że na miejscu. I zaraz zobaczymy, jak się sprawy mają.
Fajne są te poduszki pod zagłówkami Louis Vuitton, zobaczcie, bo Khmerzy są niscy, więc zagłówki im tam gówno dają, to jest takie coś się dokopują. Bo miny pewnie myślą, że to prawdziwe i w Europie kosztuje pięć tysięcy euro, a tam tylko pięć dolców. No, popatrzcie się. Tak było, jak przyjechali, tak, tak śmiałem się z nich w jednym z odcinków właśnie, bo zobaczyli kurwa klapki Louis Vuitton i Boże, jakie tanie, dwa, dwa dolary, a u nas, u nas to by kosztowało z dwieście. Dobra, słuchajcie, ja tu przyspieszę, wytnę, nie? Bo on tak jedzie od tego kurwa resortu, co go robią. <clears throat> No ogólnie na pewno położenie jest fajne. Yy, może i plaża jest do dupy, ale przynajmniej dojazd jest zły.
Pierwsza refleksja, która mi się nasuwa, to fakt, że tutaj dzień wstaje zbyt szybko. Słońce, jak już wschodzi, to od razu świeci, tak z pełną mocą. A co z takim delikatnym wyjściem promyczka, posmyraniem po twarzy, delikatną sugestią, że należy już się budzić? Nic, nic. Po prostu pyk, było ciemno, jest jasno.
Ma to swoje zalety, ale akurat dzisiaj miałem ochotę troszkę jeszcze się powylegiwać. Nie udało mi się. Dobrze. A teraz konkretnie, biznesowo. Jadę na plażę, ale piękna woda dzisiaj. Uuu. Jadę na plażę sprawdzić, czy zgodnie z obietnicą dowieziono trawę na dachy. Wczoraj wieczorem miała dojechać, bo jechała z sąsiedniej prowincji. Okazało się, że tutaj nie jesteśmy w stanie... No, byłem w kilku miejscach i nie udało się załatwić e, trawy, która jest tutaj no, dość powszechnym materiałem e, do krycia dachów. Nie udało się tego kupić nigdzie. W związku z czym ściągam ją z innej prowincji, to nie sąsiedniej wcale, w związku z czym trawa jechała do nas, znaczy je, nie wiem, czy dojechała już, czy nie, ale miała jechać kilka godzin wczoraj. Na wieczór miała być, zaraz sprawdzimy. Jeśli dojechała, czeka mnie dość nieprzyjemna czynność, a mianowicie trzeba będzie pojechać i za to zapłacić.
Okej, czyli element zapłaty był problematyczny od samego początku. Myślałem, że to się wykształciło w nim po czasie, ale nie, jednak nawet jak płaci kasą z, z przekrętu awokado, czy tam nie przekrętu, nie wiem, to i tak jest to nieprzyjemne. Jak tak, o jak to oddać pieniądze, no jak to?
Tylko część oczywiście wydatków. Ja myślę, że z tysiaka będę musiał wysypać. To takie przykre. No dobra, patrzymy z daleka. Nie widzę. Nie ma, nie ma, nie ma. Może dowieźli tą trawę tam do punktu.
Marcin, ale ty się nie przejmuj, to dobrze, nie trzeba <laughs> będzie użyć magicznej czynności i magicznego słowa, czyli płatność, płacić, pozbywać się dulanów, dolarów, dudków.
<laughs> Chyba że to to! Chyba że to ta. Jest trawa. Jednak dojechała. Dobrze. Będzie czym kryć. Ha! Pi. Okej. No i woda dla pracowników. Dzisiaj im pokażę, gdzie się kupuje we wsi. Właśnie wróciłem z miasta.
Nigdy nie przestanie mnie dziwić brak chodzenia w czapce z daszkiem i bez okularów przeciwsłonecznych. Gościu, kurwa, oślepnie. Ciekawe, czy jeszcze coś widzi. Już musiał ubierać okulary, zakładać okulary do live'ów i tak dalej, ale no przecież to jest kurwa katorga. To jest lenistwo, czy to jest skąpstwo?
Tutaj mamy złożone, złożoną trawę, zasłoniętą przed deszczem. A to jest już położony odcinek. No, jakoś nie zachwyca mnie, muszę powiedzieć, w tym momencie. Ale pozwolę sobie zaczekać z oceną na później. Od środka wygląda to lepiej.
Pierwsze, co mi się nasuwa, jak widzę takie konstrukcje, to domek Kłapouchego. No. <laughs> Jezus, kurwa, domek z drewna zrobiły. Jak ta bajka była o świnkach, tak? Co różne domki miały, ceglane, tam z drzewa i tak z drewna, tak było? Dajcie znać w komentarzach, czy coś pieprza, ale coś takiego kojarzę.
To, to i tak chcieliśmy, żeby z zewnątrz było, było widać właśnie bambus, żeby to wyglądało tak bardziej lokalnie. No na razie wygląda to nie najgorzej.
No tak, no źle to nie jest najgorzej, masz rację.
Jakoś tak październik zaczyna się samymi dobrymi wiadomościami. Z wyjątkiem może tej, że muszę się policzyć jeszcze raz z pieniędzmi. To wygląda na to, że mam już szefa kuchni, niejaki pan Hak, jak ten pirat. Hak pochodzi z Bangladeszu i podobnież specjalizuje się w kuchni włoskiej, co jest dość zabawne, chociaż zważywszy na profil jedzeniowy, który gdzieś mam w zamyśle, połączenie kuchni zachodniej z lokalną, może właśnie to być idealne rozwiązanie. Zobaczymy, dzisiaj ma przyjechać. Razem z nim przyjedzie człowiek, którego już miałem okazję poznać, Taro.
I słuchajcie o panu Taro, albo Tarong, nie wiem. To jest jeszcze zanim Gapa, Marcin poznał swoją przyszłą małżonkę i spłodził córeczkę. Tarong. To był pan Tarong. A może tam była tranzycja, jak w tych krajach często bywa? Nie, raczej nie.
Taro jest osobą stąd, a więc mówiącą po khmersku i po angielsku, co wydatnie ułatwi mi komunikację na placu budowy. Nadto Taro jest świetnym sprzedażowcem. On naprawdę wie, to jest niewyuczone. Takie rzeczy po prostu niektórzy mają. Doskonała umiejętność komunikacji z ludźmi e, może być bezcennym nabytkiem, kiedy już rozpoczniemy obsługę gości. Takich ludzi jak on właśnie nam potrzeba. No, a pierwszy październik dwa tysiące siedemnastego
Tak jak coś, to się mówi pierwszego października. Nie?
Jakoś tu się nic nie dzieje, ale jest ładny widok. To właśnie mi się coś przypomniało, już to wrzucam. Ale jak poszukacie sobie, to można taniej. Gdzieś tam mi się mignęły za cztery złote, ale za cholerę nie mogę ich teraz znaleźć. Te same, nie? Wiecie, jak to jest na Ali, ale, ale podrzucam linka, będzie jako kod Q R do tych. Można sobie zapierdzielić na lodówkę. Coś takiego. No powiedzmy, że znajomych w Kambodży mamy chyba, nie? Wszyscy w jakiś tam sposób. Oczywiście wszystkie te magnesy pochodzą z Chin, są robione w Chinach, wszystko na jedno kopyto. Eee, na jedno kopyto, ale no, różnią się w zależności od kraju, miejsca, wyspy i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam. Klikajcie sobie. I poszukajcie na AliExpress jakiejś lepszej wersji, ale, ale jakoś ciężko to z Kambodży znaleźć, poważnie, nie wiem, może jakiś jestem ograniczony. Ale no pewnie jestem, no ale, ale znalazłem takie, to wam podrzucam.
Swoje schronienie mają duże kraby, ale te maleńkie są po prostu usiane wszędzie. To są tysiące malutkich krabików. Nie wiem, czy to się uda zaobserwować. Jak tylko się zbliżam, to one się chowają.
No i szanowni, tak właśnie wygląda ta przygoda. Teraz mamy długi odcinek, kiedy po prostu Marcin nagrywa taki grain, ten, tą plażę, te kamienie, krabiki. To się odzywa i za chwilę przestanie i znowu zacznie to nagrywać. Także tak to się prezentuje. Te, teraz ta plaża nawet wygląda, w sensie i tak źle, ale to może jakoś wygląda. No. Boże, kamienista taka troszkę ciekawe. No nieważne. Eee, tak, to jest taki timelapse, taki zrobił, tu nie ma, tu się nic nie dzieje, on tu nic nie mówi. Zatem, szanowni, my kończymy sobie ten odcinek. Zapraszam wszystkich do zostawienia łapki w dół, jak się nie podobało, jak się podobało, łapki w górę. Do subskrypcji kanału. I... O, idzie krab. Widzę go, widzę go rzeczywiście, faktycznie. Najdalej byłem na Dominikanie tylko, tam też chodziły, no, tylko mniej ich było. Tego robactwa całego. No i piasek był inny, jak wiecie. Jak się można domyślić zresztą. To co, kłaniam się nisko. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Są jeszcze tak naprawdę duże. Jak znajdę taką prawdziwą jamę potwora, krakena, to jeszcze nagram. Wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Zapraszam Was serdecznie w przyszłym tygodniu, a jutro kolejny regularny odcinek.